No siema. Dzisiaj takie tło wam zafundowałem. Dzisiaj będzie odcinek specjalny. <clears throat> Robimy nową serię. Chyba. Zobaczymy. Będziecie musieli dać znać w komentarzach, jak to wyglądać ma. Hmm. Historyjki warsztatowe chcecie. Yy, myślę, że zrobimy nową serię, bo tak, historie warsztatowe to mam Nichu. Yy, ciekawostki warsztatowe mam Arevel, to żeby nikomu nie wchodzić w paradę. Jeśli chodzi o te historyjki z życia wzięte, to zrobimy tak, że yy, damy tytuł Opowieści dziwnej treści. Coś takiego może. Zakończymy, na zakoń-, czekajcie do końca filmu, bo będzie jeszcze dzisiaj głosowanie ogłoszone w związku z różnicami zdań na, w komentarzach, ale to na końcu. Dobra, więc zaczynamy dzisiaj. Opowieści dziwnej treści. Dajcie znać koniecznie, czy taki tytuł się podoba, i tak, a może, może, może macie inne pomysły. Słuchajcie, dzisiaj chciałem poruszyć taki temat konfidenctwa, jazdy po pijaku i tak dalej. Hmm? Jak stracić prawo jazdy w dwie godziny? Taka historia. Był sobie gościu, nieważne kto i gdzie i jak, zdawał egzamin na prawo jazdy. Tatuś mu już samochodzik kupił, elegancki, porobiony, żeby, bo już myślał, że szybko zda, żeby sobie jeździł. No chłopak zdawał chyba tam kilka razy, nie wiem, siedem, osiem razy. Podchodził do tego egzaminu. W końcu gdzieś tam zdał, nie? To jakoś tak gorzej mu szło, no to zdał gdzieś tam za ósmym razem chyba, czy tam za dziewiątym, nie wiem, nieważne. Taka była radość, że zdał te prawo jazdy, tego samego dnia oczywiście. Ale pojechał sobie swoim samochodzikiem pierwszy raz do sklepu, nakupił se browarów. Nakupił se browarów, nachlał się tych browarów. No. No ale żeby było, żeby było mu mało tych browarów, no wiecie, zamiast wezwać taksówkę, zakupy na telefon czy coś, no to no to wsiadł w samochód i pojechał po pijaku na C P N. Nie? Dokupił se browarów na tym C P N-ie.
Przyjechał do domu, udało się, nie? Udało mu się. Yy. Ale w domu coś, wiecie, już był napity, podpity, nieważne. Coś tam spojrzał na paragon i coś mu się na tym paragonie nie podobało, tam, co, mu, co go tam skasowali na tej stacji. Wziął ten paragon, te browary z powrotem i pojechał na stację benzynową się kłócić, kurwa, że go oszukali. <laughs> I słuchajcie, no, zrobił zadymę. Przyjechała policja. No i co? I się wydało. Poszedł się kłócić o parę groszy tam gdzieś, że tam go coś oszukali, czy się pomylili, czy mu resztę źle wydali. Już nie pamiętam tak, jak dokładnie było, bo to było też kilka ładnych lat temu. A pracownicy tam, bo on się rzucał, no to wiadomo, policja, no ale wykumali, że on po pijaku przyjechał, bo widzieli, że on przyjechał samochodem, nie wyczuli od niego. Przyjechała milicja, policja. No i co? Ponoć to trwało dwie, trzy godziny. Odkąd odebrał, napił się, pojechał na C P N i potem drugi raz pojechał yy, awanturować się z awanturą, że go oszukali. <laughs> No i chuj. I prawo jazdy, kurwa, trzy godziny, dwie, trzy godziny i do wora. Nie? No oczywiście zakaz prowadzenia pojazdów i tak dalej, i tak dalej, nie? Grzywna tam. Teraz to już w ogóle do więzienia wsadzają. To już nawet nie warto. Lepiej wydać te parę złotych na taksówkę i mieć święty spokój, kurwa, ludzie. Teraz temat konfidenctwo. Ech. Przyjeżdża do mnie jakiś gościu kiedyś, kiedyś tam, parę ładnych lat temu. Hmm. Może auta nie będę mówił, jaka to marka, bo to wiecie. Na wymianę zderzaka przedniego. To był, był, był bus taki towarowo-osobowy. Taki nie stary. Sorry za forskanie, ale ja wiecznie jestem chory. No i przyjechał tym busem na wymianę zderzaka. Zderzak już miałem zakupiony. Leżał już u mnie, czekał. Przyjechał, mówi, panie, ile to potrwa? Ja mówię, nie wiem, myślę, że z dwie, trzy godziny na spokojnie, żeby to spasować i tak dalej. Dobra, mówi, panie, to ja se idę, mówi, do tego, na, na, na miasto coś tam, bo mówi, on jakieś coś organizuje, jakieś stoliki tam ustawiać, jakieś parasole, wiecie, tam nie wiem, czemu tam. Znaczy wiem, czym on się zajmował, ale nie będę mówił o tym i tak dalej. Nie, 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 w tym, nie w tym rzecz, tylko chodzi o konsens. No i tak, słuchajcie, założyłem ten zderzak, skończyłem to auto.
Mówię, dzwonię do gościa, mówię, że... No i minęło tam chyba dwie trzy godziny jakoś tak. Dzwonię do faceta, mówię, panie, już gotowe, nie? Można odebrać wóz, nie? No dobra. No i tam zająłem się innymi robotami swoimi, jakiś tam tego, tego, tego busika wystawiłem, nie? Na dwór. Mija, kurde, dwie godziny następne, gościa nie ma. Dzwonię, mówię, panie, a gdzie pan jesteś? Miałeś pan być już, mówię, niedawno. A jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, spokojnie do fajrantu zajdę, mówi do pana. No dobra. No i minął znowu jakiś tam czas. Patrzę, kurde, idzie gościu. Już w bramie mi coś nie pasowało, bo jakoś tak luźny ten krok miał. Tak luźno szedł, wiecie, tak jakby, nie? No, no ale podchodzi do mnie, kurde, pieniądze mi daje, bo tam powiedziałem ile i, i, ile i kosztuje. Kurwa, od niego wódą wali na kilometr, mówię, ja pierdolę, nie? No i wiecie, wiecie, już widzę z daleka, że się, kurde, miękko idzie. Podszedł do mnie bełkocze, kurde, wódą jebie. <clears throat> No. No to i płaci mi, mówi, chce mi dać pieniądze i, i kluczyki. Ja mówię, ale panie, jakiś kierowca. Nie, on pojedzie sam. No wie pan co? Ja nie chcę takiego czegoś, bo pan ode mnie wyjedzie gdzieś tutaj dwieście metrów, zrobi pan jakiś wypadek. Nie daj Bóg, potem policja ustali, że ode mnie pan wyjedzie i będę miał jeszcze, wiecie, kurde, przyklepany współudział czy coś takiego, że na cyku gościa puściłem. Nie, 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 dzisiaj pan nigdzie nie pojedzie tym autem, niech ten samochód zostanie u mnie do jutra, jak pan przetrzeźwiejesz, to pan przyjdziesz. No gościu tam coś pomamrotał, pomamrotał, zabrał te pieniądze, poszedł. Słuchajcie, przychodzi do mnie na drugi dzień, koło południa, jedenasta chyba to była, dwunasta. Rzuca mi te pieniądze na, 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 na stolik taki, nie? I mnie wyzywa od kurwa konfidentów. No ja pierdolę, to ja kurwa mu dupę ratuję, znaczy ratuję. Wiecie, no żeby, żeby w kłopoty się chłop nie wpieprzył, nie? A on na drugi dzień, co przetrzeźwiał, zamiast przemyśleć temat, to on jeszcze mnie od konfidentów wysyła. Panie, ale ja pana nigdzie nie podpierdalałem. Ja panu powiedziałem, że ja, że ja panu kluczyków nie wydam, no bo ja nie potrzebuję problemów i nie chcę mieć kogoś na sumieniu jeszcze w razie czego. Nie, ja jesteś, jesteś pan konfident, masz te, te pieniądze, już więcej do pana nie przyjadę. Ja mówię, to kurwa nie przyjeżdżaj, to na chuj mi taki, taki klient z takimi, z takimi problemami jakimiś, kurde, że tam wiecie, on będzie mnie wyzywał od konfidentów, kurde, i pieniędzmi mi tutaj rzucał, nie? No i to tak właśnie z tymi, z tymi, kurde, tematami Jeśli chodzi jazda, alkohol, kurde, weźcie se, naprawdę, ja tam nikomu nic nie mówię. Zakupy, jak macie zrobić na przykład, czy coś, taksówkarz wam wszystko kupi, trzydzieści pięć złotych kurs plus zakupy, to moim zdaniem, patrząc na te realia, kurde, że nawet jak się nic nie stanie, nie będzie, nie zrobicie wypadku, czy coś, ktoś tam, kurde, gdzieś, to potem ludzie grzywna, kosmiczne pieniądze, jakieś, kurde, zakazy sądowe, jakieś chuje muje, dzikie węże, to, to, to w ogóle jest niewarte tego, tego wszystkiego. Także tak, to taka to opowieść. Nie wiem, czy to ciekawa, czy nieciekawa. Ogólnie teraz tak. Zrobimy teraz takie, tę serię, jak mówiłem, że może opowieści dziwnej treści to będzie się nazywało. To mówię, dajcie znać w, w komentarzach. A teraz ogłoszenie duszpasterskie. Yy, Zauważyłem ostatnio pod tymi filmami, że strasznie tam, kurde, się wymieniacie opiniami. A czy większość, większość tam, kurde, krytykuje tych, co mówią, żeby na filmach nie kląć, nie bluzgać, bo, bo tam ktoś chce pooglądać, ale nie może tego znieść. Ktoś tam, kurde, wiecie, pisał, że musi w toalecie chować się, żeby dzieci nie słyszały i żona krzyczy, kto tam tak klnie w tym telefonie. Ktoś tam pisze już na temat wiary, mi wchodzą, kurde, czy, czy, czy jaki ja jestem wiary i tak dalej. Słuchajcie, zrobimy głosowanie. Czy zostajemy w tej formie, jak jesteśmy, czy ograniczamy bluzgi na tych filmach? Hmm? No i dajcie znać, kurde, jeśli chodzi o tą serię właśnie opowieści dziwnej treści i dajcie znać, czy zostajemy z bluzgami, czy ograniczamy bluzgi. Większość niech zdecyduje, jak to ma wyglądać. Bo też nie chcę, żebyście się potem napieprzali w tych komentarzach. Znaczy nie no, ogólnie to śmiesznie się to czyta, nie? Nie mówię, że nie. Że tam won za bramę czy coś takiego, nie? Jak się nie podoba. No bo tak, jak się nie podoba, no to, to, to tego, no ale z drugiej strony może jest tam u was jakaś część widzów, którzy, która by jednak chciała, żeby te bluzgi ograniczyć, nie? No taki, że taki to odcinek właśnie i dajcie znać w komentarzach, co i jak i tak dalej, co, co, co robimy dalej, no po prostu. No to co? Długi film, ale myślę, warto było dobrnąć do końca. Co? No siemandero. Na razie. Cześć.